Piątego września oddano do użytku wielofunkcyjne boisko przy Szkole Podstawowej numer jeden w Lubaniu.
Które będzie do dyspozycji dla szkoły podstawowej i dla gimnazjum numer dwa. Oprócz tego bieżni. Jest tak gdyby pierwszy etap działania, ponieważ w przyszłym roku chcemy zrobić boisko, boisko trawiaste i w tym momencie zamknąć kompleks obiektów sportowych w tej jednostce, tych jednostkach edukacyjnych. Przy zapowiadanej reformie oświaty wydaje się to bardzo dobry, dobre posunięcie.
Wraz z nowym rokiem szkolnym dzieci i młodzież mają doskonałe warunki do zajęć wychowania fizycznego. Pieniądze pochodzą z miejskiej kasy, ale nie tylko.
Część środków będzie, mamy nadzieję, z dofinansowania Ministerstwa Sportu, bo taki wniosek został już wiele miesięcy temu złożony do marszałka. I byliśmy na liście rezerwowej, ale zazwyczaj to się dobrze kończy.
Łączny koszt remontu boiska to kwota ponad pięciuset tysięcy złotych. Dwie trzecie środków to pieniądze pochodzące z budżetu miasta Lubania, jedną trzecią ma pokryć dotacja.